Siemano, z tej strony Wiktornex. A dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj nie będzie odcinka z Team Fortressa. Będzie to film o grze, która bardzo mnie zawiodła. O grze, która miała nieobiecane ambicje. Oraz o grze, która po prostu okłamała swoich graczy. Dzisiaj będzie o tym, jak zawiodłem się na Overwatch dwa. Sam film miał wyjść czwartego, ale już wiem, że nie uda mi się tego zrobić, więc wyjdzie on piątego. Miał wyjść idealnie na wyjście Overwatch dwa, ale no niestety zmęczenie po szkole zrobiło swoje. Dlatego zacznijmy. Jednakże na początek chcę powiedzieć tutaj, o co mi chodzi w tym filmie. Nie będę tutaj poruszał jakichś tematów, które były wokół Blizzarda, bo tak szczerze mnie to nie interesuje. Jestem konsumentem, który po prostu chce Overwatcha takiego, jaki był kiedyś, ale mimo wszystko po prostu oni są za to odpowiedzialni i oni już za to mieli konsekwencje i zapewne jeszcze będą. Więc ja tutaj nie będę tego poruszał, ani nie będę tutaj mówił, że o Boże, wszystko przez to. Nie, nie będzie czegoś takiego. Jedną z rzeczy, którą chcę powiedzieć, jest to, co mnie łączy z tą grą, dlaczego akurat nagrywam ten odcinek. Od powstania Overwatcha byłem praktycznie przy nim. Overwatch było grą, którą oglądałem i grałem z wielką przyjemnością. Grałem od około osiemnastego dziewiętnastego roku, a oglądałem od praktycznie początku, dwa tysiące szesnasty siedemnasty. Bardzo lubiłem tą grę, było to jedno z moich ulubionych gier, jak nie ulubiona. I wtedy bardzo, bardzo ją lubiłem. Była na równi z Minecraftem, z Team Fortressem późniejszym. I naprawdę bardzo lubiłem historię, ogólne opowiadanie historii, tryby gry, postacie, wszystko mi się po prostu w tej grze podobało. Jednakże w dwa tysiące dziewiętnastym nastał przełom. Ogłoszenie Overwatcha dwa. Miałem już wtedy pewne wątpliwości, no bo po co robić dwójkę, skoro jedynka jest dobra? I wtedy zrozumiałem, jak wiele błędów było w Overwatchu jedynce. Jednakże było ono grą kultową i nie rozumiem tej nadal zmiany. Zapewne chodzi o pieniądze. Niestety tak było. Jednakże na sam początek chcę powiedzieć tutaj parę pozytywów o tej grze, które uformowały się po wyjściu Overwatcha dwójki. Pierwszą rzeczą są zmiany wyglądu postaci. Postacie wyglądają naprawdę fajnie i niektóre może są takie blade, bez wyrazu, ale mi większość się podoba. Naprawdę fajnie są zrobione od nowa. Nowe postacie też trzymają poziom. Niestety ostatnie dwie postacie są takie nijakie. Nie wiem, ja takie mam wrażenie. Nie wiem jak wy, że ta Illari czy jakoś tak i ten życiodawca. To w ogóle takie jakieś dziwne te postacie są. Jakby jeszcze Ramattra, jeszcze Kiriko, Junker Queen i Sojourn jakoś trzymały poziom, ale potem nie, nie. Według mnie to takie randomy dosłownie. No ale cóż. Reworki Balance był naprawdę dobrym poziomie. Fajnie się patrzyło na nowe reworki Orisy, Sombry trochę jakiś tam rework był. Naprawdę ciekawie się to oglądało i fajnie się grało tymi nowymi postaciami. Bardzo często grałem Orisą, która była zmieniona i naprawdę fajnie było nią wtedy grać.
Kolejną rzeczą są mapy i mapy może nie było ich aż tak dużo dodanych. Mimo wszystko są przyjemne, parę zmian zostało wprowadzonych, jak na przykład jakieś tam dzień, noc, popołudnie i tego typu rzeczy zostały wprowadzone i naprawdę mi się to podoba, bo to jest coś, co polepsza Overwatcha i bardzo lubię ogólną pulę map. Mimo że jest ich mało, uważam, że są zrobione na tyle dobrze, że oddają całość tej gry. Nowy tryb, czyli przepychanka, jest według mnie bardzo fajnym trybem i nadaje czegoś nowego Overwatchowi. Mi tego brakowało i naprawdę ten tryb, potrafiłem w ten tryb grać naprawdę długo. Był naprawdę fajny i przyjemny do grania. No i niestety tutaj kończą się pozytywy i zaczynamy właściwy temat filmu, czyli jak zawiodłem się na Overwatchu dwójce. Jednakże jeżeli ktoś z Was nie chce słuchać o tym, co teraz gadam, jest w opisie bądź na moim profilu możecie znaleźć recenzję na temat Overwatcha dwa, bo wyszedł na Steama, o tym też będę mówił. I napisałem swoją recenzję, która jest o wiele takim bardziej skrótem co do tego filmu. Trochę nawet się sugerowałem, pisząc scenariusz. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, zapraszam. A teraz zacznijmy. Więc pierwszą rzeczą, którą poruszę, jest to, że nie będę mówił tutaj o trybie competitive. Dlaczego? Bo w niego po prostu nie gram. Nie wiem, o co tam chodzi, nie wiem, jakie tam są rangi, nie wiem, jak to jest przydzielane, nie wiem cokolwiek, nie grałem tego, jeden mecz zagrałem, przegrałem. Nie ma sensu, żebym tego omawiał, jeżeli się na tym nie znam. Dlatego będę omawiał tylko to, co, to, co ja używałem, co grałem i co było jakby częścią, którą oglądałem bądź śledziłem, więc nie będę tutaj mówił o jakiejś competitive czy czegoś typu, bo macie tu na przykład u Gibusa wyjaśnione, gdzie premiera Overwatcha dwa była porażką. Więc pierwszą rzeczą jest karnet. Karnet jest rzeczą, która mnie irytuje już w każdej grze. W każdej grze nowej, może nie każdej, ale w większości nowych gier są te zasrane karnety. Jakby to już nie było problemem w wielu innych grach na telefon, tak teraz przenosi się to do gier komputerowych. Jak Fortnite to rozpoczął, tak Fortnite po prostu to zepsuł. Tak szczerze uważam, że karnet jest najgłupszą rzeczą, jaką można dać po prostu graczom, bo to jest takie: ej, masz jakieś dwadzieścia przedmiotów, takich bezsensownych, brzydkich, ale jak kupisz, to będziesz miał sto bardzo fajnych przedmiotów i strasznie tego nie lubię. To jest takie ciągnięcie kasy, żeby zobacz, takiego skina dostaniesz za setny poziom, ale musisz go kupić, musisz kupić karnecik za dwadzieścia czterdzieści złotych i strasznie tego nie lubię. To jest najgorsza rzecz, jaką można powiedzieć, czyli kup, to będziesz miał daną postać szybciej, albo kup, to będziesz miał fajnego skina, jakiegoś nowego, chromatycznego i to kompletnie na mnie nie działa. W sensie nie wiem, na kogo to serio działa, bo ja nie mam pojęcia, jak można wydać czterdzieści złotych i jeszcze musisz grindować wyzwania, o których potem powiem, żeby dosłownie zdobyć jakiegoś skina, który tak naprawdę kiedyś byś go zdobył za darmo, powiedzmy z lootboxów i miałbyś na to o wiele mniejszą szansę, no ale jakbyś zdobył, to byś miał satysfakcję, ale nie, teraz musisz kupić, bo trzeba wszystko kupywać, wszystko musi być za pieniądze. Niestety takie są dzisiejsze realia.
Monetyzacja. Oczywiście tutaj chodzi bardziej o taką monetyzację po prostu gry, czyli takie wsadzanie wszędzie pieniędzy. Potem jeszcze będę mówił o misjach, to, to spokojnie, oj, na tym trochę się zatrzymam. Chodzi mi tutaj o najbardziej gówniane ceny, jakie można było dać za te coiny. Nie wiem, jak one się nazywają, mam je kompletnie w dupie. Ja wiem, że one kosztują czterdzieści ileś złotych, coś takiego, nawet więcej. To jest chore. To są gorsze ceny niż masz w grach na telefon. I to już pokazuje, jak bardzo jest to bez sensu. Najlepsze jest to, że za ten najmniejszy pakiet i tak nie kupisz żadnego dobrego skina. Musisz kupić dwa, trzy takie pakiety, które będą naprawdę sporo cię kosztowały, a dostajesz za to jednego skina. I patrząc tym tokiem myślenia, moje konto jest naprawdę dużo warte. Nie, nieprawda. To jest po prostu sztuczne pompowanie pieniędzy w grę, która nie jest tyle warta. To nie jest jak na Steamie, że masz każdą część opisaną za pieniądze i masz tam tak naprawdę ekonomię, która naprawdę dobrze prosperuje. Nie, to jest takie sztuczne podkręcanie, że dane konto jest drogie. No nie jest. Tak samo Fortnite jest. Fortnite też kupujesz skiny, różne rzeczy, ale to nie ma tak jakby swojej ceny. Tam nie masz tego, że ten skin kosztuje tyle i mimo, że kosztował tyle, tu nie masz ekonomii. To jest sztucznie pompowane, to jest sztucznie pompowana monetyzacja, tak aby nadać jakieś cele, nadać jakąś rzadkość tym przedmiotom. Nie, one nie są rzadkie. Kiedyś byś je dostał bez żadnego problemu za zagranie jakichś dziewięciu meczy powiedzmy. I masz tam kilka lootboxów i sobie z nich zdobywasz. No i to jest kolejna rzecz, czyli brak lootboxów. To jest rzecz, która mnie strasznie zdenerwowała. Lootboxy może nie były najbardziej oryginalną rzeczą, ale sprawiały, że jakoś fajnie się grało w tego Overwatcha. Jeżeli zdobyłeś legendarny skin, bardzo się cieszyłeś. Jeżeli zdobyłeś jakieś moje gówienko, no sorry, jeszcze musisz pograć. Ale te lootboxy było ich naprawdę sporo i zdobycie legendarnego skina nie było trudne. Obecnie jest to za bardzo trudne i jest strasznie chujowe. Ja wiem, że niektórzy powiedzą, że ta darmowa waluta teraz jest w karnecie, ale i tak musicie grindować, żeby zdobyć na jednego legendarnego skina cały karnet. Nie, dziękuję, podziękuję, nie chce mi się. Naprawdę nie. Chcę zagrać w grę, w którą faktycznie będzie mi się fajnie grało, a nie w której będę musiał grindować, żeby zdobyć jednego skina. Usuwanie mechanik z Overwatch jeden. Tutaj mamy jeden przykład i wiem, że pewnie byłoby ich więcej, ale mi się nie chce ich przytaczać albo szukać. Ogień. Ogień, który był w Overwatchu jeden, był tak bardzo wkurwiający, że twórcy go usunęli i chcieli przerobić. No i okej. Usuwają różne rzeczy z tego Overwatcha jeden i to trochę wygląda jak C S dwa, czyli po prostu wykastrowany C S G O, tylko że lepiej wyglądający, parę rzeczy pozmieniali. To jest bardzo podobne, tylko że problem jest taki, że C S dwa nie jest nastawione na coś nowego, nie jest nastawione na hajs, nie na zysk. Jest za darmo, jest darmową update'em, tak samo w sumie Overwatch. Tylko problem tutaj jest taki, że w Overwatchu zmieniła się cała ekonomia. Ekonomia, monetyzacja. Zmieniła się cała monetyzacja, przez którą teraz ceny są horrendalne z kosmosu, tam jest jakiś karnet, jakieś gówno. W C S dwa nie ma czegoś takiego, tam bardziej się pozmieniały mapy, przedmioty, skiny, postacie, Bronie mało się pozmieniało tak naprawdę i tam nie ma jakiejś agresywnej monetyzacji, żebyś kupował, to musisz to kupować. Nie, tam wszystko jest opcjonalne i ma swoją ekonomię. A teraz jest to bardzo zepsute i to właśnie jedna z rzeczy, której strasznie lubię w Overwatchu dwa. Wrócił ogień, który działa tak samo chujowo jak wtedy. Jakby naprawdę nie widzę różnicy. Widzę, jak mam Junkrata lub Moirę w drużynie i już wiem, że oni dostaną ogień. Nieważne, że ja zrobię na przykład trzy headshoty Hanzem. Wystarczy, że oni całą drużynę ultem zabiją. No tak, bo wcale to nie jest tak, że headshoty wymagają skilla. Czy Hanzo może nie, ale mimo wszystko wymagają odrobiny skilla, żeby trafić. A taki Junkrat wystarczy, że puści sobie ulcika, pum i dziękuję, ma ogień. To nie działa. To nie działa. I oni myśleli, że to tak zadziała, to tak, to działa, to działa, zobaczycie. Nie zobaczyłem. Każdy mecz, który zagrałem, rzadko kiedy widziałem, żebym ja dostał play of the game, albo ktoś, kto faktycznie zasługiwał. Rzadko kiedy to widać i to jest naprawdę ugh, masakra. Przejście na Steam. Tutaj krótko, bo w sumie przejście na Steam było głupotą. Wiadomo czyją, Blizzarda i tak szczerze uważam, że to był może nie tyle błąd, tylko źle zrobione. Przecież oni widzą, tak szczerze, tak szczerze, nikt się chyba teraz nie łudzi, że Blizzard nie widzi, że z tą grą jest naprawdę nie tak. Wiele nie tak. Jest bardzo źle zrobiona. Możecie mówić, że jestem antyfanem Overwatcha. Nie, ja po prostu zawiodłem się na tej grze i to tak strasznie. Ja miałem różowe okulary przez pierwsze dwa sezony i w trzecim dopiero zacząłem zauważać, że coś jest z tą grą nie tak. Zaraz wychodzi siódmy sezon i znowu nie zagram, bo po prostu ta gra mnie od siebie odrzuca. Żebym ja zgrindował po to, żeby zdobyć jednego skina, gdzie kiedyś sobie zdobywałem skinki jak chciałem i sobie grałem jak chciałem, to teraz jest jakiś taki chory grind wyzwań. Oczywiście niektórzy powiedzą, no przecież skiny są opcjonalne, nie musisz robić wyzwań. Tylko wiecie, jeżeli nie macie żadnych skinów, niczego, to czujecie taką pustkę na koncie. Czujecie takie coś, że nic nie macie, nic nie musicie robić. Często tacy ludzie opuszczają tą grę. A kiedy macie takie lootboxy, zdobywacie parę przedmiotów z epickie, legendarne, chociaż nawet w jednej ilości, czyli jeden na przykład skin legendarny, to zobaczycie, że jest jakiś sens grania, bo wystarczy jeden, dwa mecze wygrać i macie lootboxa, w którym możecie zdobyć naprawdę fajne itemy. To jest taki grind spokojny, taki łagodny, nie agresywny. Po prostu wygraj sobie jeden mecz, nie musi ci dobrze iść, przecież możesz przegrać pięć meczy, no ale w końcu ci się może uda. I zdobędziesz z lootbox jakieś fajne przedmioty, oczywiście jest na to jakaś szansa, to nie zawsze też daje pewność, ale coś zdobędziesz. To nie jest takie agresywne, że musisz zdobywać, bo często były na przykład te wyzwania tygodniowe, w którym musieliście wygrać dziewięć meczy i mieliście skina. Mieliście dziewięć meczy na cały tydzień do wygrania. Gdzie teraz jest to tak jakoś dziwnie rozłożone. Wiem, że zrobili zmiany w tych wyzwaniach, ale mało mnie one obchodzą. Jak ja grałem, musiałeś wygrać chyba dziesięć meczy, żeby zrobić wyzwanie Żeby mieć jedną trzecią poziomu karnetu, za którego nawet nie musiałeś zdobyć skina, tylko powiedzmy pamiątkę. W ogóle ktokolwiek używa pamiątek, to jest najbardziej bezużyteczna rzecz. No ale trzeba było coś wprowadzić, najbardziej bezużyteczna rzecz, bo to jest jakiś przedmiot, który pokazujemy, pomimo że nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek tego używał. Ja nie żartuję, nigdy nie przypominam sobie żadnej osoby w moim meczu w Overwatchu dwójce, żeby ktokolwiek tego użył, albo żeby widział, jak to działa. Bo ja nawet nie wiem, jak to działa. To zostało dodane bez sensu, bo nikt nie widzi sensu w używaniu tego. Właśnie dlatego też bardzo hejcę tego Overwatcha dwa. No ale przejście na Steam było ich takim miszmaszem, teraz nawet nie wiem, nie ma stopni recenzji, zaraz zobaczę. Ale zacznijmy kolejną rzecz, czyli sezony. Ojejku, o sezonach mogę mówić naprawdę sporo. Na początku myślałem, że nie będzie to żadnym problemem. Sezony, jak to sezony, spoko, nie źle. Coś będą dodawać, fajne nowe tryby, naprawdę fajnie się będzie grało, będzie coś ciekawego w końcu w tej grze. Okazało się, że dostajemy samo gówno, rozklejone, rozzłoszczone, wyrzucone na ziemię, jeszcze wzięte, zesrane i nie wiadomo co jeszcze. Czemu dodają jakieś tryby, które nie są nowymi trybami, tylko są tak naprawdę recyklingiem? Deathmatch Hanzo. Gratuluję, dodaliście Deathmatch Hanzo, gdzie dostaliście Scattera. Brawo, najbardziej znienawidzona umiejętność chyba. Potem były jakieś tam inwazje, czy nie wiem co to było tam, nie pamiętam już nawet. Tam bitwa o Olimp, która mi się na przykład nie podobała. Wielu osobom uważa, nie, wiele osób uważa, że trzymała poziom, ja nie. Star Watch, który był totalnie nudny, nic tam nie było. To był taki rozkwaszony tryb, on był rozwodniony, że to jest naprawdę, aj, tak boli to po prostu, bo te tryby mają taką, taki potencjał, który jest tak strasznie marnowany. A to jest przez to, że sezony trwają po dwa trzy miesiące. Oczywiście powiecie, że dwa trzy miesiące, no to mało pracy, co nie? Tylko problem jest tutaj z live serwisem. Oni promują teraz live service, że oni tak bardzo zmieniają grę i że cały czas będą update'y. Nic nie dostajemy w tych update'ach. Dostajemy raz na sezon jakiś balans, jakiś nowy jeden tryb, który w sumie nic nie znaczy. I praktycznie tyle. Dostajemy około trzy tryby, które nawet nie są trybami, jakieś mapy, coś takiego. To jest za mało po prostu. To jest tak głupie, bo oni teraz sobie usprawiedliwiają. Mamy trzy miesiące, to trochę popracujemy, dodamy trzy tryby, trochę balansu, koniec. Parę słabych skinów, które mi się strasznie podobają. Niektóre to są praktycznie wklejki czegoś, co albo już było, albo jest podobne do czegoś, co jest w Overwatchu. Tutaj macie przykład na ekranie. I naprawdę ja rozumiem, że czasami już jest problem z wymyśleniem czegoś nowego. Okej, ale Jezu, wymyślenie czegoś nowego nie jest trudne, jeżeli ma się kompetentnych ludzi do tworzenia czegoś takiego. Bo naprawdę, uwierzcie mi, że jeżeli byłyby kreatywne, kompetentne osoby brane do tworzenia Overwatcha, Albo w ogóle byłyby inne decyzje brane bez tych sezonów. Uważam, że Overwatch nadal byłby tą bestią, którą był kiedyś. Na samym początku, szesnasty, siedemnasty, powiedzmy, że jeszcze osiemnasty. Naprawdę, wtedy tak się fajnie w to grało. Obecnie jest po prostu rozwodniono. Mamy jakieś chujowe tryby, które nic nie znaczą. Ostatnio dodali jakieś te tryby dla każdej postaci, że możecie ją rozwijać, jakoś tam próbować, różne skille, zdobywać punkty i zdobywasz punkty i tak jakby, za które masz tak jakby pokazane, że umiesz grać daną postacią. Tylko że to jest za mało. Dosłownie to jest pierwsza rzecz, która mi się jakkolwiek podoba w Overwatchu dwa z trybów, a jest szósty sezon. Minął rok i tylko jeden tryb mi się podoba. Nawet w lato nie podobał mi się tryb Winstona, siatkówka. Nie lubię ogólnie siatkówki, okej, to też trochę wyjawia. Ale słyszałem opinię też niektórych ludzi, nie mówię, że wszystkich, niektórych, którzy grali i nie lubili tego trybu. Ja też go strasznie nie lubiłem. Ciężko się na nim po prostu grało i nie podobał mi się, był za długi. Kolejną rzeczą są wyzwania. Tak wiem, powinienem je powiedzieć wcześniej, źle napisałem w skrypcie. Sorry. Wyzwania. Okej, mamy wyzwanie, które polega na tym, że jest tygodniowe. Mamy w tydzień do zrobienia tam chyba dziesięć jedenaście wyzwań. Mamy dziesięć jedenaście wyzwań, z czego jedno wyzwanie z nich daje trzy tysiące punktów. Trzy takie wyzwania to jest jeden poziom. Nawet nie. Powiedzmy, że to jest jeden poziom. Zaokrąglijmy. Trzy wyzwania. Więc mamy około cztery, trzy i pół dosłownie kar- punktów karnetu, poziomów karnetu w tydzień. Ja wiem, że tam się zdobywa dużo P D F dziennych, tam tygodniowych, miesięcznych, takich różnych, w różnych takich wyzwaniach, w różnych nowych trybach, ale nie każdy też lubi tryby. I to też jest, zobaczcie, mi się nie podoba dany tryb, ale jestem zmuszony do grania w niego, żeby zdobyć dużo P D, bo trzeba grać w ten tryb, bo trzeba go jakoś wypromować, bo dostaniesz tam dziesięć tysięcy P D. Czemu? To jest takie narzucanie po prostu robienia wyzwań specjalnie na tym trybie, bo musisz się męczyć z tym wyzwaniem, którego nie lubisz i nagle wow, zdobywasz kilka poziomów karnetu, bo ci się nagle zachciało. Nie, nie zachciało mi się. To jest takie trochę zmuszanie, że jak nie będziesz w to grał, to nie wbijesz. Uwierzcie mi, że ja na przykład grając powiedzmy godzinę dziennie, nawet nie, nie wbiłbym tego karnetu trzy miesiące. Wątpliwe to jest, a nawet jeśli, to tylko kiedy bym robił wyzwania. Bo jeżeli chciałbym grać sam w sobie i tak po prostu nie robić wyzwań, mieć na nie wywalone jajca, wątpię, abym wbił. I, i oczywiście tam są jeszcze wyzwania, które dostaje się po kupieniu karnetu, czy coś w tym stylu, ale znowu pieniądze. <laughs> No i usunięcie P V E. Jeszcze mamy jedną rzecz na końcu, ale usunięcie P V E. Tak szczerze, Overwatch dwa mi się nie podobało w trzecim sezonie. Przestał mnie interesować i pomyślałem, że okej, niedługo będzie P V E, może płatne, może nie, może kupię, może nie, może pooglądam, będzie fajnie pooglądać, jakie będą rozwinięcia postaci.
W końcu trochę odżyję w tej społeczności Overwatcha i faktycznie będę grał i oglądał go. Jak ja się kurwa myliłem. Nagle ogłosili, a wiecie co, nie wypuszczamy P V E, nie wypuszczamy ulepszenia postaci, będziemy wam wydawać trzy misje fabularnie za siedemdziesiąt złotych rocznie. Co kurwa? Minęły cztery lata. trzy, powiedzmy trzy. Minęły trzy lata, a oni zrobili trzy misje na każdy rok. Niech mi ktoś powie, ile oni misji muszą mieć teraz tam piętych, swoje jakieś tam dane. Ja, ja nie wiem, trzy za siedemdziesiąt złotych i to jest jeszcze jakiś gówniany pakiet, gdzie tam dostajecie Sojourn, jakieś tam skórkę, jakieś tam punkty. Chuj mnie to obchodzi, dajcie mi misję. Jest jedna misja darmowa, tylko widziałem, jaka ona jest rozwodniona. <laughs> Widziałem, jaka ona jest rozwodniona. Jak inne na czymś jeszcze polegały, to ta darmowa oczywiście była jedną z najgorszych. siedemdziesiąt złotych. Czekaliśmy na to cztery lata i jeszcze nie dostaliśmy drzewka postaci, które było tak promowane, tak Overwatch przecież odżyje. No i na koniec tego filmu chciałem powiedzieć parę słów. Zawiodłem się na tej grze. Bardzo. Bo obecnie ta gra jest tak naprawdę taki, można powiedzieć, na kasę. Po prostu lecą na kasę i to totalnie. Widać to i to bardzo. Tak szczerze, póki coś się naprawdę nie zmieni w tej grze i nie zaczną robić gówna z tego, co było kiedyś, albo będą robić kolejne nowe gówno, albo Microsoft przejmie i coś w końcu zrobi z tą grą, to ja do tej gry nie będę wracał regularnie. Może powrócę na miesiąc, może powrócę sobie na jeden dzień, jeden meczyk, jedno wejście, nawet nie muszę zagrać, żeby zobaczyć, co weszło. Po prostu zawiodłem się na tej grze na tyle, że ja nie chcę w ogóle w nią grać. Pomimo, że czasami sobie wejdę, zagram meczyk, ten meczyk, który widzicie teraz w tle, był właśnie grany tak, bo mi się zachciało. I naprawdę super mi się grało tym Hanzo. Ale bez żadnego celu grania w tą grę, to nie ma sensu. Ja nie widzę po prostu sensu grania w tą grę. Ja kiedyś grałem naprawdę rzadko, właśnie za Overwatch jeden, ale tak strasznie mi się podobał gameplay. Potrafiłem kilkanaście godzin grać dziennie, pomimo na przykład miesięcznej przerwy. To wchodziłem do tej gry po miesiącu, po paru zmianach i czułem, że ta gra jest nadal tak samo dobra. A teraz tak niestety nie ma. Jest według mnie o wiele gorzej zrobione. Jest wszystko zrobione po prostu pod hajs. Bo Blizzard teraz ma właśnie coś takiego, że nawet gorzej niż E A. Chociaż to jest wątpliwe, ale okej. Według mnie są na podobnym poziomie. Więc to na tyle. Mam nadzieję, że moje pierdolenie dało niektórym osobom do myślenia na temat Overwatcha. I chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz na koniec. Jeżeli zaczniecie mnie wyzywać w komentarzach, że nie jestem fanem Overwatcha, że ja nie widzę plusów tej gry, że w ogóle chuje muje, Napiszę wam po prostu X D. Wiecie czemu? Bo ja nie patrzę tak jak wy. Każdy, każda opinia, którą widzę w, w stylu nie jesteś fanem tej gry, bo nie widzisz tego, tego i tego, bo to są plusy. Wiecie, że niektóre plusy to są minusami? To nie zawsze tak działa. I oczywiście mogę tutaj pochwalić, że dodali darmowe kredyty, że w ogóle postacie teraz są takie nawet spoko, że w ogóle zmniejszyli poziom zdobywania postaci, że coś tam, że dodali chociaż jedną misję. To jest za mało, bo ta gra była czymś nierealnym. Oni zapowiadali coś nierealnego i dali nam takie różowe okulary, żebyśmy nie widzieli tych błędów, które są. Bo te pierwsze dwa sezony, jak już mówiłem, były okrojone, widać to było, ja to widziałem, a naprawdę dużo, dużo, dużo grałem. Patrząc na ilość filmów wtedy, bo wtedy praktycznie nagrywałem Overwatcha. I patrząc teraz, a na te dwa pierwsze sezony, to jest duży spadek. I pomimo tych paru plusów, jak darmowe kredyty, jak coś tam, to nadal widać, że to jest po prostu za mało. Tą grę tak się nie uratuje, dodając malutkie plusiki. Ja mogę dodać malutki plusik do mojej gry. Co z tego? Gra nadal jest zła pod wieloma względami. Więc to na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek albo dzisiaj zdążę zmontować, albo i nie. Na idealną rocznicę wejścia tej gry. Chciałbym, aby ta gra była czymś, co zatrzyma mnie tak jak przy na przykład Team Fortressie. Bo pomimo, że ostatni miesiąc gram naprawdę mało w Team Fortressa, to naprawdę lubię wracać do tej gry. Na, robiąc content z tej gry, oglądając content z tej gry, robiąc cokolwiek. Obecnie o Overwatchu mam najgorsze możliwe zdanie od naprawdę dawna. Rzadko kiedy o jakiejkolwiek grze, którą kupiłem, miałem tak złe zdanie. Wydaje mi się, że jedną z gier takich był F NAF. Był F NAF dziewięć. To miałem też bardzo złe zdanie, ale o tym już nie będę mówił. Więc to na tyle, bo muszę się zbierać. Na razie, cześć.